Cześć, z tej strony Logan i Bad Wolf i no witam was po dłuższej przerwie, no ale po prostu no musiałem zrobić sobie taką krótką przerwę. Być może nie była ona aż taka krótka. No ale cóż, miałem też przygotowany film z FNAFa w ogóle z nową teorią mordercy, ale no niestety był on raczej słaby, co mi wyszedł, no i po prostu muszę go nagrać od nowa. Nie miałem kiedy. Nie mogłem też was zostawić w ogóle bez żadnego nagrania. A jednocześnie od dłuższego czasu się zbierałem, by nagrać Prophunt'a, bo jak długo mam z tą grą kontakt, tak nigdy w Prophunt'a. Co to było? Dobra, nie wiem co to było, nieważne. Jedziemy dalej z tym. Proszę wycieczki szukać wrogów przebranych. Przecież jak długo w Team Fortressa 2 gram, tak nigdy w Prophunt'a nie grałem. I szczerze mówiąc podejrzewam, że to będzie... Nie wiem co to, chyba jakiś plugin na serwerze. No ale no, polowanie będzie ciekawe, bo ja naprawdę no, nigdy w Prophunt'a nie grałem. Raczej widziałem, że ludzie nie chcą, jak na różnych forach polskich dawno temu, że ludzie nie chcieli właśnie Prop Huntów zakładać. O! Serio? Ej, gdzie mój... Co to za jakieś oszukaństwo? Gdzie moja... Gdzie mój lewarek? I gdzie ten dziad? Ja. No cóż, jedyna zaleta Prop Hunta to taka, że nie będzie przynajmniej żadnego szpiega. Ale z drugiej strony przeciwnicy mogą nas dowoli trollować. Bo tak naprawdę możesz... Ja tak jak ja nigdy nie grałem i nie bardzo... Nie, no proszę, jestem to kompletnym noobem w ten tryb. Ktoś padł właśnie.
Mission ends in 60 seconds.
Ile ich tam zostało? Nie, tam na dole mam. Dwóch żywych zostało. Ciekawe. Gdzie on ma... What the fuck? O co kaban?
Co to było? Ja pierdzielę! Takie to są efekty niegrania. Co? Ej! Dlaczego nie mogłem go zapalić? Co to za jakieś oszukaństwo? No widzicie, takie są efekty niegrania w Prop Hunta. Nie wiem w ogóle, co się wokół mnie dzieje. Ja dostałem 10 punktów za zwycięstwo. No ale co no. Żeby tak wpaść, to nikogo nie znalazłem. Ale chyba z tego co widziałem, to Pyro jest chyba najlepszym wyborem. Świetnie! Jestem deską! Bardziej to blachą metalową, ale <laughs> nieważne. O, tamten ma chyba trochę gorzej, bo on jest samochodem. Jak on się ma ukryć? Łatwiej jest się ukryć beczką czy skrzynią. Kurde, nawet mi będzie łatwiej się ukryć. Może ukryj? Nie wiem zupełnie, jak mam się ukrywać. Zdam się na własny osąd. To jest najsłabsze możliwe miejsce. Tam to raczej też.
Mission begins in 10 seconds.
Chyba wiem, gdzie się ukryje. No i blokujemy.
5, 4, 2, 1.
W końcu najciemniej jest pod latarnią, no nie? Ciekawe, czy moje rozumowanie jest prawidłowe. Pewnie zaraz mi powiecie, o ty nubie, w ogóle wypierdalaj z YouTube'a. Na razie działa! Nawet mnie nie zauważyli. Czekaj. Czekajcie. No no. Dajesz, dajesz, dajesz. Świetnie, gadam przy otwartym oknie. Uuu, szkoda mi cię, gościu. Zobaczy mnie? Jestem zablokowany. <laughs> O kurde, jak to komicznie wygląda, powiem szczerze. Takie, o Boże. Przypomina mi się Firefall, bo tam jest właśnie najlepszy motor, który jest dostępny za tokeny z kampanii. Właśnie jest tam motor, tym można praktycznie latać wszędzie. Możesz się obrócić kamerę, użyć boostera i polecieć absolutnie do tyłu. Praktycznie w każdym kierunku można polecieć tym motorkiem. Ja go prawie już kupiłem, no muszę tylko jeszcze porobić misję hardcore trochę, ale no... Generalnie to Śmieszny jest ten motorek i chyba jednym z najlepszych w grze, o ile nie najlepszy. Ale to właśnie mi się przypomniało. Tak mi się skojarzyło, jak zobaczyłem ten latającą ciężarówkę. Trzech żywych. Z czego ja jeden. Ciekawe, gdzie są dwaj pozostali. W ogóle mnie nie widzą. Serio, nigdy nie grałem w Prophunt'a. Jak na razie to najlepiej mnie idzie. Na zasadzie głupi ma zawsze szczęście. No i dobra, dostałem kija. I co teraz? Nie wiem, jak tego kija użyć przede wszystkim.
Who wants some of this? Bonk!
No tak, teraz im podpowiadają, że jestem... Nie, nie ma mowy, ja się stąd nie ruszam. Ciekawe, czy mnie znajdą.
Mission ends in 60 seconds.
60 sekund życia mi zostało. 60 sekund rundy. Dostałem kijaszka. To zobaczymy. Zobaczą mnie, czy nie zobaczą? Domyślą się, czy nie? Na razie to <laughs> spojrzał się w moją stronę i nic w ogóle.
Mission ends in 30 seconds.
Nie no, chyba tak samo jak ja zupełnie nie znam mapy. Czekaj, może ten? Może ty mnie poznasz? Nie, jednak nie. Ktokolwiek! Ty nie.
Mission ends in 10 seconds.
Ty też coś nie możesz?
4, 3, 2, 1.
Siema!
Victory.
Siema! Siema! <laughs> O kurde. <laughs> Ale nie. A mówiłem, że dajcie mnie pod latarnią? O, zmiana mapy. Poczekajcie chwilę. Zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. Chyba się trafi jakaś pustynna mapka. Nie bardzo wiem jaka. I jestem krzakiem.
5, 3, 2.
Lepiej jak deska. Właśnie byłem deską, tylko metalową blachą.
Mission begins in
Ale nieważne, byłem deską.
Eat my dust!
Okej.
Eat my dust!
I chyba mam pomysła. Albo dwa. Myślę, że mógłbym... O. I teraz jestem absolutnie niewidzialny.
No bo nie szukać... No bo kto by szukał krzaka w krzaku? No nie? <laughs> Ale poprzednia mapa to była kompletna beka. Matko. Zobaczmy, czy... Zobaczycie, nikt mnie nie znajdzie. Jestem absolutnie niewidzialny. Żaden pyro mnie nie dostrzeże. Nigdy nie grałem w Prop Hunta, ale jestem jego absolutnym mistrzem. <laughs> Widzieli? No dokładnie, no nie wiem. A teraz to ja już trochę bardziej się z tym przyłożę się do tej kryjówki, no ale hej, no. Na tym trybie to trzeba praktycznie każdy krzak sprawdzać. A ten to już... A, bo tamten go. Bo jednak latające wokół koło bardziej zwraca uwagę niż krzak w krzaku. Ciekawe ile jest tego krzaka w krzaku. A tak w ogóle, a ten film o parówkach. Nie no, ja go zrobiłem tylko tak trochę dla żartu, trochę takie na próbę. Nie martwcie się, wraz z tym filmem, z premierą tego filmu znika tamten. Serio? Kolejny zły wilk na serwerze? Jest tylko jeden zły wilk. I jestem nim ja. Który się kryje po kątach jak dziewczynka. <laughs> Matko, chyba zacznę trochę... To już niepoważne. Nie wiem, czy oni też tak... Czy oni właśnie się zabili? Nara! Jestem niczym Snake. Szkoda tylko, że jestem krzakiem, nie pudłem kartonowym. Dem, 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 dem. Oj! Oh shit. Trochę... Ej! Spadaj! Wynocha! Sio! Kurdeł! Spadaj, gościu! Kto cię tu prosił?
Mission ends in 60 seconds.
Zdradzisz moją pozycję! <laughs> O kurde! Na swój sposób mi pomógł! Bo się nie domyślili, że nas jest... Dobra, <laughs> domyślili się! <laughs> O kurde. Jednak się domyślili.
Że jest, że też ja tu jestem.
Mission ends in 30 seconds.
Tylko...
Pyro, blue spawn, blue spawn, blue spawn, spawn.
O matko. Ja jednak nie wiem, nie rozumiem, dlaczego ludzie tak się bronią przed Prophuntami. To jest śmieszne się robi z czasem. Jak się tak właśnie bawi z nimi. W Benny Hilla. Chyba podłożę to
Ends in 10 seconds.
na rundach właśnie z przebieranką.
5, 4, 3, 2, 1.
Right behind you.
Victory.
Siema, a on był pudłem. To jest dopiero Snape. Prawie, bo to jest drewniane pudło, nie kartonowe. No dobra, teraz mniejsza część. O matko. Bo poza tym, że mnie suszy po obiedzie i chyba sobie muszę zaraz herbatę jakąś zrobić, to jeszcze teraz będę polował. Moim niebieskonosym reniferem. Ziejącym płomieniami.
2, 1. Mission begins in 30
Ej, gdzie moja siekierka? Co to za oszukaństwo? Właśnie to nie siekierka, tylko młotek. Ja mam siekierkę, a chcę młotka. Co to za oszukaństwo? Coś pewnie dlatego, że lewarek byłby na tej mapie zbyt OP generalnie na tym serwerze. Dlatego może plugin jest, żeby zamieniać go w siekierkę. Można też używać plugina, który zamienia po prostu w działaniu. Na Medievalu Max Playa tak często było, że na przykład perska perswazja, czy jak to tam było, ten perski mieczyk. On był zbyt OP na Medievalu i dlatego użyto pluginu, żeby działał jako zwykły wyszczerbiec. Dobra.
First blood, finally!
Już kogoś znaleźli. Ale jeszcze trzeba znaleźć pozostałych sześciu. Tylko ciekawe, za co są przebrani. Ten na pewno nie, bo jest zbyt pochylony. Tu nie. Raczej. A ty? O! Tam jesteś! Zwiał. Cholernik. Gdzie ten cholernik? No chodź, wyłaź, chodź, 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 chodź. Kici, kici.
Dobra, nie. Tu raczej bym go zwrócił uwagę. A mam cię, skurwysynu! Chodź tu. Chodź tu, kici kici. Dawaj go, bierz go! Bierz go, zanim zwieje. Mają go. Ha! Leży! Ta jest! Dobra robota, panowie. Ale jeszcze trzech zostało. Dam, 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 dam. O, przyjmę chętnie.
Mission ends in 60 seconds.
Teraz tak. Gdzie jeszcze może być? No, cip, cip, cip. Taś, taś. Coś za dużo mi tu tych beczek. A nie, jednak nie. Tak się babki nie zna. Się krąży jak głupi. Tu dopiero jest co sprawdzać. Pudeł, beczek.
Mission ends in 30 seconds.
A wszystko może być przebrane. Każdy może być przebierańcem. Najważniejsze to znaleźć coś niepasującego do otoczenia. Na przykład
Mission ends in 10 seconds.
takie opony. Kurde, idiota się zdradził. Ale chyba przegraliśmy.
3, 2, 1. You failed.
Ciekawe, za kogo byli jeszcze przebrani. No pokażcie się. Jeden był za stertę opon. Nie wiem, gdzie są pozostali. Kim ja jestem? Serio? Jestem ciężarówką! Gorzej nie mogłem zostać. Stoi do mnie raz dwa. Sorry, ale ciężarówka wszędzie się rzuca w oczy.
No such thing as double kills in Tf2.
2, 1. Mission begins in 30 seconds.
W dodatku mam kiepskie pole widzenia. Nie wiem już, jak mam się ukryć, żeby nie dać się znaleźć. Gdzieś to była ciężarówka chyba, pamiętam.
Mission begins in 10 seconds.
Tam, na górze.
5, 4, 3, 2, 1.
Już mnie zobaczą jak nic.
Chwileczkę, tam jest ciężarówka? Już po mnie. Nara. Bye bye. O, ten heavy to co on w ogóle próbuje osiągnąć? Tak będę całą rundę biegał. <laughs> Naprawdę nie możecie dogonić ciężarówki. O, mogą dogonić ciężarówkę. <laughs> Zachodzą się do przodu. O, la, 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 nie, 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 nie. Płonę, płonę, spłonąłem. Świetnie. Sorry, Snake.
Blue spawn. Blue spawn.
Ja bym zwrócił uwagę. Ale na niego bym nie zwrócił może uwagi. A z nim też miałbym problem. O, chyba mnie nie włączyłem telewizorni z tyłu. Sorry. Jeżeli coś wam grało w tle, to sorry, zapomniałem telewizorni wyłączyć. Tak się skupiłem na grze, że teraz się zorientowałem, jak przestałem się aż tak skupiać. Ten już nie żyje. Następny.
Gotcha.
Ten ma niezłą kryjówkę. Znaczy nikt tu nie będzie zaglądał. Ten tak sobie. Tego bym zwrócił uwagę. Zdecydowanie. O, właśnie w ten sposób. Z tym mógłbym mieć problem.
See ya, Martin.
Z tym też. A być może wcale bym go nie znalazł. Ale jego na pewno bym nie znalazł. Ja bym w życiu tu nie zajrzał. Nagram jeszcze rundkę polowania i wiecie, chyba tylko będę też na tym kończył. Niech się to...
Mission ends in 60 seconds.
Aha. Jeden padł. Zostało dwóch. Kanis. Butla z gazem. Nie, nie głosuję, bo nie wiem, nie znam się na mapach. Niech ludzie zdecydują. Oj, jego będą mieli problem z znalezieniem. Mówiłem?
Mission ends in 30 seconds.
Z nim też będą mieli problem. Ja mam problem z widokiem.
Ciebie w życiu nie znajdę, gościu. Okej.
Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3.
<laughs> I teraz dopiero sobie.
Victory.
Hello. I co? No to ostatnia runda, bo i tak następna też będzie zmiana mapy. To ostatnia runda i kończę. Śmiechowo strasznie tu jest.
Great.
Stand here. Ja mam coś lepszego. Kto by nie chciał go walnąć albo zastrzelić.
Mission begins in 30 seconds.
Nawiasem mówiąc, mało nie doszedłem do traumy, jak tak sobie znajdowałem to zdjęcie i przerabiałem. Traumę to ja już powoli dostaję, jak patrzę. O Boże.
Mission begins in 10 seconds.
Kiedyś to muzyka miała charakter, a teraz takie
5, 4,
wyrostki.
2, 1.
Seriously? Czy on przebiegł właśnie nam przed nosem? Trafiłem go. Będę miał... Tak, mam zaliczoną asystę. Ha! Pełne życie. Dobra. Jeszcze... 8. Siema! Nie czuję, że cię nie znajdę w tym miejscu?
You don't even know.
Gościu. O, Foxy. Siema, Foxy. A. Lord Gaben. Because why not? Ale się. Następny. Ej, robię się dobry w te klocki. Dwóch znalazłem. Zostało jeszcze sześciu. Kolejny krzak? Ile tych krzaków nasadziło? Chodź, chodź. Chodź no tutaj, gościu. Dobra, zwiał. No, tam już za nim gonią. Ja jeszcze poszukam, bo gdzieś tu...
Just remember, anything's better than being a truck.
Wszystko jest lepsze od bycia ciężarówką, he? Gdzieś tu była ciężarówka. Tu nic nie ma specjalnego. Trochę nasadziło tych ciężarówek. On mnie chyba zwodził.
Mission ends in 60 seconds.
Zobaczmy tu. Nic niezwyczajnego. Dobra. O, sprawdzę jeszcze tamto miejsce. Przecież tam się mógł ukryć. Sprytnie.
Mission ends in 30 seconds.
W końcu się trzeba uczyć na... Dobra, nikt nie pomyślał o tym miejscu. Dużo tu tych beczek. No, ale tam jest jakiś. Ale chyba przegramy to. Znowu.
Mission ends in 10 seconds. 5, 3, 2, 1.
Przegraliśmy.
You failed.
The truck wins.
Skucha. Ale przynajmniej było śmiesznie. A to się najważniejsze liczy.
I'm a truck, dude. I'm a truck.
A, chyba się ukrył na dachu. Dobra, no to co? Będę chyba na tym kończył, bo zdaje się, że to już koniec.
You lost to a truck.
A nie, jednak nie.
You don't get to talk.
Jeszcze. O, ten ale trochę ciutkę lepiej. Ja mam trochę mniej, ale no, ale wiecie co, ja już będę kończył, bo sporo mi tego wyszło. I to by było na tyle.
Literally the most obvious truck in the game.
Będę się teraz ogarnę się teraz, żeby trochę częściej coś wrzucać. Nie macie się, parówki zniknęły już.
Mission begins in 30
Niedługo też wrzucam zaktualizowaną teorię dotyczącą FNAF-a po trójce. A tak, to do następnego razu. Trzymajcie się i cześć.